O, witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się ponownie klockami drewnianymi. Tym razem są to klocki z Biedronki firmy Elefun. Dwa zestawy. Zestaw po lewej jest to zestaw Miasto, które świeci w ciemności. Zarówno ten dom, jak i tamten są pomalowane farbą fluorescencyjną oraz inne elementy domów i świecą się okna w nocy standardowo, lekko, bo lekko, ale się świecą. Oprócz tego mamy w zestawie jakieś tam pojazdy, drzewka, inne elementy. Natomiast po prawej jest to zestaw zwykłych klocków drewnianych, kolorowych. Są jakieś takie różnego typu walce, inne trójkąty, jakieś takie elementy do konstrukcji. Zestawy kosztują na chwilę obecną czterdzieści złotych, jak się je gdzieś dostanie. Pojawiają się co jakiś czas w Biedronce. Mają każdy po osiemdziesiąt elementów. Jeżeli chodzi o jakość, to jest bardzo fajna. Na czterdzieści złotych za tyle elementów to nie jest zła cena. Jeżeli chodzi o Elefana, to bardzo fajnie im to wyszło. Tutaj akurat dwa zestawy zostały zakupione, żeby szło zbudować większe miasto. Jak sami widzicie, i w jednym, i w drugim dużo elementów się powtarza, jak walce albo zadaszenia trójkątne, ale gdy się wszystkie połączy razem, to dziecko na pewno ma lepszą zabawę. Jak sami widzicie, tutaj elementów jest tyle. Jak sami widzicie, zestawy są od dwunastego miesiąca, od dwunastu miesięcy, czyli dziecko roczne może się już zacząć tymi klockami bawić. Nie są one ciężkie, jeżeli chodzi o pojedyncze, bo oczywiście spakowane to już swoje waży, ale na pewno też będzie u dzieci kreatywność pobudzało. Tutaj na przykład mamy jeszcze jakieś drabinki, jakieś inne elementy. Tu akurat znalazł się w tym komplecie ten, bo to już jest wymieszane. Oczywiście zabawa już była.
No, z tyłu mamy opis, co robią te zestawy. Uczą, bawią, angażują, budują kreatywność, ćwiczą wyobraźnię przestrzenną i logiczne myślenie. Klocki jak najbardziej jestem na tak. Jeżeli chodzi o klocki drewniane, które kupuję i oglądam, to jestem w skali na pięć na pięć, jeżeli chodzi o te z Elefana. A jak to klocki drewniane, no, są kolorowe, w różnych kształtach i takie mają być. Mają bawić, cieszyć i uczyć, jeżeli chodzi o dzieci. Natomiast cena trzydzieści dziewięć za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za osiemdziesiąt sztuk. Dla niektórych może to być dużo, dla niektórych może to być mało. Ja miałem okazję kupić te zestawy trochę taniej, bo były już w przecenie. Chyba za około dwadzieścia pięć złotych się udało. Ale nawet za czterdzieści złotych to jako prezent dla dziecka na pewno się opłaca. Klocki polecam, tak samo jak inne drewniane, bo w końcu dziecko musi rozwijać swoją wyobraźnię i to na pewno w dużym stopniu im pomoże. Tyle na dziś i zapraszam następnym razem. Na razie, pa!